Maciej Samsonowicz, doradca ministra obrony narodowej, w swoich social mediach poinformował, że resort obrony we współpracy m.in. z Ministerstwem Infrastruktury zabezpieczył środki na budowę tzw. Drogi Czerwonej, łączącej nabrzeże Gdyńskiego Portu z trasą S7 i kluczowej dla możliwości transportu wojsk sojuszniczych. Warta ponad 4,5 miliarda złotych 6-kilometrowa inwestycja ma zostać sfinansowana przede wszystkim ze środków z Krajowego Planu Odbudowy, którymi będzie dysponował MON w ramach Funduszu Bezpieczeństwa i Obronności, a które następnie trafią do zarządzanego przez Ministerstwo Infrastruktury Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg, którego celem jest rozbudowa dróg istotnych dla bezpieczeństwa. Budowa Drogi Czerwonej i remont estakady Kwiatkowskiego są na szczycie listów priorytetów raportu opracowywanego w ramach Paktu dla Bezpieczeństwa Polski Pomorze Środkowe. Więcej na ten temat i rozmowy z osobami, które przyczyniły się do realizacji tego projektu już w najbliższych dniach. Serdecznie zapraszam do oglądania TV Rumia.
Zasubskrybuj TV Rumia już teraz, aby być na bieżąco.